O, umyłem sobie ząbki.
Wymiatacz, czemu my tu trafiliśmy?
O, moja szczoteczka do zębów stalowa. O!
Wymiatacz, kurwa, siedzimy w tym pierdlu zasranym, a ty mi kurwa nie mówiłeś ani razu, że masz kurwa łom.
A to moja szczoteczka do zębów.
Czym ty kurwa myjesz zęby, chłopie?
No to...
O!
O! Ty popatrz!
Okej. O!
Ty to widziałeś? Umyłem sobie zęby.
Wymiatacz. Powiedz mi, czemu my tu siedzimy? My siedzimy za niewinność. My nie powinniśmy tu siedzieć.
Ale przecież chcieliśmy wziąć w tym udział. To eksperyment darmowy do nonki.
Ale ja nie chciałem tych jebanych 5 złotych, to ty żeś się chciał. Się nie pisałem na to.
Ale wtedy byśmy mieli... Ja bym miał 10, bo
Halo?
O!
twoje i moje. A!
Halo? O, chwała Bogu, jakieś ocaleni normalni.
Czemu normalnie?
Nie, normalni?
<laughs>
Normalnie.
Bo nie wyglądacie jak inni osoby w celach. Tak ci wam powiem, panowie.
Jak to?
Wyglądamy gorzej.
Wyglądamy gorzej.
Chodźcie, powiem wam na zewnątrz, nie tu.
Wyjmę szczoteczkę do zębów.
Okej. Co tam ten gość tam robi? Czemu on tam siedzi w tle i czemu tutaj jest jego kolega, który zmarł?
Ogólnie to był eksperymentowany, tak ci powiem.
Otwórz te drzwi.
Dużo się wydarzyło.
O! O kurwa, kibel umarł! <laughs> Pomocy!
To kibel.
Kibel się rozpadł.
No,
Kibel się rozpadł.
<laughs> Kibel.
trochę dużo się stało.
O kurde.
Nie wiem, jak wy tego nie słyszeliście, panowie.
Ty patrz, tu nie było kanalizacji. Jaki oszukany był kibel.
Nie, może to jest kanalizacja, ta dziura.
A.
Panowie, trochę powagę, jeżeli można.
Dobra, już się zachowujemy
A.
Ogólnie, nie wiem, jak wy to kurwa nie słyszeliście, co się tutaj się działo.
odpowiednio. No nie wiem, ja na przykład byłem tu zamknięty przez jakieś 2 tygodnie, nie?
Ale no to stało się w tydzień, a wy...
Ja wychodziłem do Biedronki, ale też nic nie widziałem.
Jak kurwa wychodziłeś do Biedronki? Byliśmy przez ostatnie 2 tygodnie kurwa zamknięci.
No jak spałeś?
Kiedy? Jak? Jak wszystko było monitorowane i pod ochroną. Jak? Ty wszedłeś tam.
No właśnie, jak?
No był taki fajny Władek ochroniarz, on mnie puszczał.
Kurwa, wiedziałem, że Władek coś robił. Ach, nieważne.
To co teraz?
Czemu tam się pali?
Ogólnie nas wysłano.
Też się chciałem to zapytać.
Ogólnie nas wysłano, żeby coś tutaj pomóc, odzyskać jakieś dokumenty. Tylko że moja drużyna zginęła przy tym. Ja sam zostałem.
Aha.
No i staram się znaleźć osoby ocaleni. No idziemy.
Ej, ale dobra, weźcie to zgaście szybko, bo się kurwa rozprzestrzeni, halo! Szybko!
Zostaw, zostaw, nie ma co.
O.
No dobra. Wymiatasz kurwa, skąd ty masz łom?
No moja szczoteczka do zębów.
Jaka kurwa szczoteczka?
No myłem przecież zęby nim codziennie.
Czemu? Chłop dostał kurwa chwilowego zawału.
Ty patrz, co tu jest. O!
Ej, czemu tutaj jest jeden gość, który nie żyje i leży?
Tu coś było.
Help. Znaczy pomoc. Nie wiem, czy wiecie.
Czy on potrzebuje pomocy? Czemu on siedzi na tym?
Nie wiem, ale przed chwilą ktoś tu tak przyleciał i zniknął.
Dobra, panowie.
Danger!
Poczekajcie chwilę.
Pójdziemy później tam, co tam się dzieje.
O. Ej, ludzie, bo on chyba faktycznie potrzebuje pomocy. Jakiś taki niemrawy jest, bym powiedział.
Ty, tylko że nie mogę otworzyć drzwi dla ciebie.
Ponieważ to idziemy dalej, no.
Ej, patrzcie, za wami! Za wami! Za wami, za wami!
O nie!
Co?
Cześć.
Cześć!
Okej.
O, piwo!
O, znalazłem jakieś coś.
Tu za dużo się...
Piwo!
Okej, tu za dużo się dzieje dla mnie.
Legendarna bateria.
Dobra.
Wymiatasz, kurwa, odsuń dupę.
O, przepraszam.
Dobra, chodźcie panowie.
Idziemy.
Za dużo się tu dzieje, szczerze wam powiem.
Ale tu ciemno. O, latarka.
Okej, ciekawie, nie powiem.
Kurwa, co tu się wydarzyło?
O, ty patrz nogi.
Też się zastanawiam. Gorzej niż białem sto... <gasps> O! Jestem taki mądry. Znalazłem miejsce, w którym mi pasuje to. Ja nie wiem, czy ja chcę tam iść. Halo, pomocy ktoś pomoże.
Zaraz.
Ej, co tu kurwa za ziemniak?
To melo.
Sam nie.
Czemu kogoś tutaj ujebało w pół? Skąd tutaj w ogóle
Powiem
A gdzie druga połowa?
kurwa...
ci tak, sam nie wiem, co tu się odpierdala.
Co się zastanawiam?
Nas tylko wysłano, żeby...
A kurwa, wyjebałem się!
O!
Ła, no chyba kurwa skręciłem kostkę. A, wymiatacz, pomóż!
Masz! Apteczkę masz.
O, dziękuję. A, od razu lepiej zapytałem. Co się dzieje? Halo?
Dobra, czekaj.
Co? Dobra, poczekamy. Ja tutaj znalazłem haki.
Lustro! Ale ja brzydki jestem.
Dopiero teraz to zobaczyłeś?
Wymiatacz, chodź tutaj do łazienki. Chodź, chodź, chodź. I kopnij w stronę lustra. I patrz w lustro.
Co tu do...
<laughs>
No krzywy jak zawsze.
Ale ty tego nie widzisz?
Nie. O, tajne przejście, chodź Tox.
Ej, ej, bo ja tutaj słyszę. Ej, kurwa, patrz. Tam ktoś się swajczył. O, witamy pana generała, czy coś.
Każdemu się czasami zdarza na gillu.
Pana księciunia. Czemu on jest taki, jakby ktoś chciał go...
Nie wiem, szczerze ci powiem, nie wiem, co tu się wydarzyło. Tylko nas wysłano, żeby tu odzyskać dokumenty i tyle.
A to w końcu uzyskałeś te dokumenty, czy po prostu przy okazji nas zabrałeś, czy jak?
Znalazłem, co potrzebowałem, ale samemu, wiesz, nie chciałem się iść. A cała moja brygada jest zabita.
Jo.
Widzę ich resztki.
Nie, gdzie indziej zginęli.
Kurde, jakby można było stąd wyjść?
Co ja...
Czekaj.
O! No właśnie.
Proszę bardzo. <laughs> Panie generale!
Ty, patrz, ktoś tam jest.
O.
Chodźcie.
Czemu tu? Co wy kurwa tu robiliście w tym ośrodku?
A nie, zamknęłem.
Halo?
Ty, chodźcie.
Czemu tu są haki?
Ja byłem od miejsc specjalnych.
Chodźcie tu. Chodź. Patrz. Ktoś tu żyje.
Kto żyje?
No tu.
<gasps> Trzeba mu pomóc! O!
Znaczy, o nie, jak mogłeś! Biedny człowiek.
O nie!
Zrobiłeś.
No znaleźliśmy ocaleńca, no i...
Coś mówiłeś?
O, ty patrz, on żyje.
O nie! Za tobą! Za tobą, ocaleńcu! Za tobą! Uważaj!
Nie!
O, czemu on kurwa wybuchł?
Nie.
Każdemu się zdarza. O, chodź do niego.
Jakiś taki nerwowy jest, widzę.
Chodź.
O, ty, ta ściana jest niewidzialna.
Kurwa, zombiaki pierdolone.
O. Ale to fajnie.
Wiedziałem, że ten eksperyment będzie kurwa gotowy.
No tu się kurwa zombiaki wzięły, nie?
Za mało ci płacą.
Tu się zgodzę z wami, panowie.
Masz tu są dokumenty, przeglądaj sobie, idę dalej.
A czemu tam... Ej, tam na górze coś jest, halo.
Tam nic.
O, musimy znaleźć inne wejście.
No pomocy, kurde, muszę tam wejść.
Dawaj, dasz radę!
Się łapię. Ja.
Pomogę ci. O, podsadzę cię. Dawaj, dawaj.
Nie, kurwa, jestem za gruby.
A. Ja mówiłem, iść na siłę.
O, chyba faktycznie mogłem się ciebie posłuchać.
Ale panowie?
O, rozpaprało go po szkle, tak powiem.
Dobra.
Mhm.
Proszę wejść, proszę wejść i nie wchodzić.
Pójdźmy teraz tutaj. Musimy inne wyjście znaleźć.
Czekaj, ta panowie.
A. Ty, tu trzeba kod jakiś. Znacie jakiś kod? O, nie trzeba kodu. O. Pająk.
Ogólnie, to ja nie wiem.
Ty chodźcie, jest przejście. Wentylacja. A nie, to nie wentylacja nawet. To w ogóle metro to jest?
Ja pytam, co tu się działo?
Co to było? O, prysznice!
I believe I can fly.
W szczupach prysznice.
O, jaki brzydki rej.
O, ty patrz, jakie czarne prysznice.
Już idę.
Z czym się kojarzą?
Z sobą? Znaczy to, znaczy co? Halo! Wypuścić moją osobę piękną.
Skąd?
Stąd. Nie mogę wyjść.
Co? Jesteśmy w
Po prostu wyjebię te drzwi.
piwnicy.
No. Niech płacą.
Ty, Toksu, patrz!
<clears throat>
Co tam jest?
Jakie piękne zielone zombie? Co? Jakieś takie zielone.
Ua!
Ty, bo Toksu spadł do jakiejś klatki, a ja chyba sobie zostanę na górze. Cześć, Toks!
Chodź.
Tam nie, tam jest dziura, tam lepiej nie iść, Tox już wpadł.
Miotacz.
Zawracamy.
Miotacz.
A, popychasz mnie, nie!
Chodźcie.
No.
Sieki.
Odra! <clears throat>
O, gdzie tu masz wodę?
Lampa. Wszędzie, na przykład tu.
O, raz jest. Odra. Jak ścieki to odra, każdy głupi o tym wie.
Jo.
Co to kur...
O.
O, zwłoki.
Ty patrz.
Dosłowione. O, kurwa mać!
<laughs> O nie! To było okropne.
Dobra, pora iść dalej. Tajemniczych ścieków. Nie pozwolę wam tu wejść. Nie pozwolę, uciekam, zdradzam. A, kurwa, nie zdradzam, nie tak pomocy.
Nie?
Co? Co się stało?
Nie wiem, czy wiecie, ale przed pójściem do wariatkowa znałem karate, więc ja szkoda.
Więc już zapomniałeś go, jak się używa karate.
Nieprawda.
Dobra, panowie.
Co zapomniałeś?
I tam...
A! A! Pomocy, kurwa! A! O!
<laughs>
Dziękuję. No ja pierdolę, ile ty o, dobra, już nie ma.
No, widzisz, widzisz? Dobra. <gasps> Nie.
Dobra. O! Zombie! Czas poćwiczyć karate.
Co jest, kurw?
Już go nie ma.
Jednak nie pierdolił, że karate potrafi. Ej.
<gasps> To było okropne.
O! Okej, ciekawie. Nie powiem, że ciekawie.
O.
Chodźcie, chodźcie, panowie.
Okej.
Okej.
Zabity?
Dobra. Dobra.
Zapity czy zabity?
Chciałem wykopać deski, a wykopałem drzwi.
Ważne, co tu jest?
O, czemu to są zwęglone ciała ofiar? I czemu to jest kamera?
Ofiar? O, ty
Nieważne.
Czemu tam jest gość?
popatrz, nasza cela?
Tam był gość.
To nasza cela, co on tu robi? Mój rondel.
To zabieram.
Nie, to nie była nasza cela chyba.
Nie?
To była inna cela.
To zabieram ze sobą.
A.
A nie, jo, faktycznie to była inna cela. A co znalazłeś?
Nieważne.
Czekaj, ja się tym zajmę, ja się tym zajmę. Czekaj, nie, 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 nie w takim stylu. W takim stylu.
Po co?
Co kurwa, co wy tu robiliście za eksperymenty? Znaczy nie wy, ogólnie co oni tu robili?
Szczerze? Nie wiem.
Nie wie, tylko oni.
Już go nie ma. Chłop dostał lutę przez szybę.
Nie wiem.
O, prysznic, kocham je. Byłem w takim fajnym hotelu, tam bardzo fajny prysznic mają, polecam.
Nie wiem. Gdzie...
O! Ty popatrz, prysznice!
No.
Ej, pomocy! Pomocy! Nie wiem, jak ja się tu znalazłem, halo! Kiedy się upijam, w dziwnych miejscach się znajduję często.
A tu są prysznice.
Halo, pomocy!
Gdzie jest?
No chodźcie do tego pokoju, co tu były te szkła czy coś, to pomocy! Jak ja się tu znalazłem? Wymiatacz!
<laughs> No to zostajesz.
Nie!
Tak.
Utonąłem w Odrze.
Gorzej byś nie mógł.
Idziecie?
Dobra, jednak się wydostałem z Odry.
Nie. Nie, zostajemy.
O.
Dobra, coś tu nie...
Okej, ciekawie, nie powiem.
Ciemność. Jasność. Ciemność, jasność, ciemność.
O, witamy.
Okej.
Jasność.
Mówię i widzisz.
Jasność i swoboda. Niech żyje zabawa i wymiatacz młody. Niech żyje, bo...
Wiadomo.
O! Ej, to są nasze cele, halo. Co wy nas podglądaliście, zboczeńcy?
Tak.
Co jest z wami nie tak, halo?
Nie widziałeś tego wielkiego szkła?
Pytasz się osoby, która tylko przyszła, żeby załatwić robotę?
Nie. A, dobra, sorry, wyglądasz cały czas jeden z tych widzi.
Ty patrz, kamery.
O, daj, cześć, chcę podglądać ludzi. Daj. Uuu, ładnie ciekawe.
O, sławna firma Jonach, robiąca ekrany.
Czekaj, kurwa, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Odsuń się, odsuń się. Okej. O, lisek. I daj mi chwilę tylko przejść z kamery. Mhm. Tak, okej. Generalnie był halo, halo, a!
<laughs>
Czekaj, ja ci kurwa zrobiłem.
O, chodź, musimy iść dalej.
Dobra. Okej.
Wy gdzie jesteście?
Jak ty kurwa zrobiłeś, że to krzesło lewituje? Skąd miałeś ten dziwny...
Jestem silny, przytrzymałem je.
Chodźcie. Póki wy się tam bawiliście, ja zlikwidowałem tutaj potwory.
Okej.
Panie przodem.
O, przyjemnie. Widzisz? Jaki mężczyzna z siebie? Czemu ja tam nie mogę wejść? Ja chcę tam wejść.
Chodźcie, panowie.
Okej, idę. O! Zlikwidowałem go moim karate. Nie ma sprawy. Co wy...
Ale mała ta dziura.
Czekajcie, weź się kurwa odsuń wymiatacz.
Ja nie mogę tam wejść.
Wymiatacz, odsuń się. Odsuń się, odsuń się, odsuń się! Chyba że chcesz dostać moim karate ciosem. Przebijając ściany. O, dobra, już można wchodzić.
Okej, to mi się nie podoba.
Co się tam dzieje? <gasps> Odra!
Co do kur...
Witam. On się nauczył tego ode mnie.
Odra.
On się nauczył ode mnie karate.
Wzdłuż Odry idziemy.
Patrzcie to.
Aha.
Dobra, czas wchodzić.
Tylko wiesz, że w karate nie używa się nóg.
O! Ała!
Ła.
Ała! Au!
<laughs> Wymiatacz! Czemu wchodziłeś pod mój cenny cios karate? Wszystko, halo.
Walnąłeś go za mocno. Dobra, musi niech wróci, niech...
A. No nie, no.
Niech wróci tu z zaświatów. Ej, dawaj, chodź. W międzyczasie przygotujemy dla niego specjalny tej rytuał, żeby przybył do nas. Tam?
O!
Masz dwa rewolwery.
Jestem, znalazłem dwa rewolwery. I widzę ukrytego przeciwnika w kanalizacji, znaczy wentylacji.
Ciekawie.
A nie, to Tox.
Ogólnie nie wiem, skąd dostałem to, ale...
Jak tam się dostać?
Co na naszego imię? Podobno jest tajnym agentem czegoś tam. To jest dobre pytanie, wiesz?
O! Drzwi. Znaczy, drzwi, no. Siu. Do góry. Siu.
Oj.
O! Miał, miał, amunicja. Podejrzana szafa. O.
Nic.
A tu sprawdzaliście?
Podejrzane chyba.
Chwila, nie, tak?
To tam lepiej nie idź.
Tak.
O, to coś.
Zaraz. Czekaj.
Okna.
Ktoś do mnie strzelił. O!
O.
O, mam jakiś kij.
A, dobra. Wyjście, panowie.
Ej, ludzie, chodźcie.
<gasps> Cmentarz!
O!
O! Ty popatrz!
Okej. O!
Ty to widziałeś?
Kurwa! Białystoczanie! Szybko!
Dobra.
Karate!
Szybko.
Karate! Karate! Karate!
Karpę.
Dobra.
W kratę karate.
Co do...
A ty popatrz, musimy spalić resztki mnie. Nie, znaczy ducha.
A resztki ciebie, okej, dobra. Już to robię.
Nie, nie, ducha.
A którego, kurwa?
A. Już chciałem ciebie podpalić.
Jakiś taki, o, taki zły człowiek jest z tego, co widzę z zdjęć.
O, to czekajcie, to mnie może poświęćcie.
Nie, nie, no popatrz, nie wyglądasz jako on.
O.
Chociaż niech już będzie, zamykaj tę kryptę.
Czekaj, stój. Może to to? Tak, to te cząstki.
Co? Cząstki?
Ciekawe.
Ty, popatrz, coś się tak pojawia. Daj tu cząstkę.
To jest jego ten. To są jego... Kurczak jego.
Czy mamy szukać
Musimy wszystko znaleźć, panowie.
po całej mapie szukać cząstek?
Trzewi?
Nie wiem.
To ja się pójdę najebać, kochani. Moi.
Oczywiście.
Ja szczerze powiem, nie wiem, co tu pierdala.
To wy róbcie tutaj swoje. A ja... Tox, halo, ja tu się chcę najebać, szczerze bardzo.
Ja nie wiem, ja znajduję wyjście i idę stąd.
Ja też chcę. Ale rzeczy ważniejsze nad rzeczami ważniejszymi, nie?
Skąd piwo wziąłeś?
<laughs> Patrz na to, bo zasnął, nie widzi. Patrz na głowę, bym to dał.
Nie wiem, dobra. Ja znajduję
Ha!
Co jest, kurwa? Wymiatacz!
Nie wiem jak wy panowie.
Ty pojebało, chcę, żeby mnie zaraziło to brzydkie gówno.
Mieliśmy tu dać te cząstki, no to wiesz.
Nie wiem jak wy panowie, ale ja w swój sposób znalazłem. Więc bailando.
O!
Bailando panowie.
Super.
O kurde, jak coś tam się dostałeś?
Bailando, ja też chcę bailando. Chcę bailando.
Żegnajcie. Do następnego.
Nie. O, umyłem sobie ząbki w moim rondu.
Wymiatacz, wymiatacz. Powiedz mi, wymiatacz.
Moja szczoteczka do zębów.
Czemu my... Dobra, czej, nie, stop, kurwa. Wymiatacz, nie teraz to jebaną szczoteczkę do zębów.
Okej. Dobra, zaczynamy.
Dobra, czekaj, na chwilę się ogarnijmy, dobra?
Siema, z tej strony
Ogarnijmy się tak.
Panowie, czekaj, muszę się
Wymiatacz, dzisiaj gramy z Toksem, przywitaj się,
Zawieźmy broń.
zabić.
Toksu.
Czekaj, muszę się zabić, żeby nic nie mieć.
Oczywiście.
Ała.
Dobra, ja jestem kit.
My jeszcze, chłopie.
No tu mam pastę w rąku.
Znowu rdzą mnie? O! O!
O!
Dobry. O, po co?
My nie winni strzelać, proszę.
Nie.
Nie, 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 nie. O, teleni, widzę.
Nie strzelat.
Chodź.
Pana nie obchodzi, że on ma łom.
Chodź.
Nie, nie.
Nieważne, chodźcie. Ogólnie jest taka sprawa, panowie.
No.
Gdyż
Czemu tu jest krew i czemu wszystko się pali?
szczerze, nie wiem jak wy to, że nic nie słyszeliście. Co się wydarzyło?
Ja myłem zęby, to wiesz.
O, wiesz, jesteśmy w wygłuszonych pomieszczeniach ustawieni w jakimś wariatkowie, to się nie dziwię, że nic nie słyszeliśmy.
W sumie no tak, no prawda, ale ten... No co się wydarzyło, eksperyment coś nie pykło. No i wysłano nas, ja...
Jaki kurwa eksperyment? W jakiej my placówce zostaliśmy uwięzieni, halo?
Nie.
<laughs> Reklamacja.
Lepiej nie pytam. O, ty... <laughs>
Czemu tam stoi chłop i się kurwa...
To miały być darmowe danonki, a nie.
Nie.
Ej, poczekaj, dajcie mi chwilę, dajcie mi chwilę. Ja tylko... Weźcie, patrzcie na tamtego chłopa, obserwujcie, że nic mu się nie dzieje czy coś, nie? Ogólnie.
Aha. Ha?
A? A.
Ej, pocieszyć się, kolego? Halo?
Ej, yo.
Kolego? Jest gorzej niż myślałem.
O!
<laughs>
Dobra.
Weźmy. Stój, stój, stój.
Jak to się kurwa stało? Wiatr przerywaj nagrywanie.
Proszę. Daj tam tylko dodatkowe.
Moja postać się poddaje. Ha!
Ej, ja kurwa, te pięści, one kurwa przez ściany przebijają przez tego moda.